No i witam w piękne październikowe popołudnie. Dzisiaj 9 października. Bardzo ciepło się zrobiło po poranku takim mglisto-deszczowym, ale wczoraj też słońce ładnie świeciło. Jest dzisiaj bardzo ciepło, mam trykotkę na sobie i zaraz ją ściągam, bo się zaczynam w niej gotować. Jak słońce tak nisko pod niskim kątem chodzi, to nieźle potrafi grzać. Jak na październik pogoda zrobiła się całkiem przyzwoita. Po jakichś iluś tam dniach chłodów i przymrozków jest wszystko ok. Gdzieś tam przymrozki są znowu zapowiadane, no ale będę reagował na bieżąco. Tunel zaczynam pomału wypełniać roślinami. Przygotowałem sobie dwa rzędy palet po lewej i po prawej stronie. Tutaj jest trzy palety i tutaj też trzy palety. Każda paleta ma chyba metr kwadratowy, więc to mamy 6 metrów kwadratowych na takim podwyższeniu. I jeszcze taki dość szeroki chodnik. No jeszcze by palety weszły trzy kolejne na środku. Tutaj będzie przejście, ale i tak pewnie wylądują jakieś rośliny po bokach. W tunelu, tak jak już mówiłem, chyba będą rośliny, które w okresie zimowym są w stanie znosić niskie temperatury, takie powiedzmy sobie śródziemnomorskie, jak między innymi cytrusy, ale i też nie tylko. Będę trochę eksperymentował, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na przykład z takich ultratropikalnych roślin jabuticaby świetnie zimują w takim chłodzie i bardzo dobrze im to robi, pod warunkiem, że poniżej zera temperatura nie spada. No i różne inne egzotyki będą też w takiej temperaturze zimowane. A niektóre rośliny pójdą do pomieszczenia gospodarczego. O, tam właśnie te okno. Tam już dużo roślin jest i jeszcze spora część zostanie przeniesiona. Z tym, że na razie, dopóki jest ciepło i dopóki tu się robi ciepło w tunelu, to będą one korzystać jeszcze ze słońca, ze światła, bo gdybym już je tam zaniósł, no to się zaczną szybciej niszczyć. Mam tu też na myśli bananowce, które za chwilę tutaj zostaną powkładane. One tutaj już czekają z boku, ale nie wszystkie. Zaczynam je przygotowywać. Różne inne rośliny na tacach i różne tutaj kawy i tak dalej czekają. No i to wszystko tutaj na razie pójdzie, no a potem systematycznie będzie przenoszone do pomieszczenia gospodarczego w trakcie, jak będę widział, że coś się zaczyna albo z nimi dziać, albo z temperaturą zaczyna się tu coś niedobrego dziać. Na tą chwilę mamy tutaj 22 stopnie. Jest to temperatura przy otwartym tunelu. W ciągu dnia słonecznego wczoraj było tutaj 45. Jak weszłem, to myślałem, że mi pościna białka w oczach, więc potrafi się tu naprawdę nieźle nagrzać, pomimo tego, że jest październik. Tylko tyle, że szybko temperatura ucieka i w nocy bez ogrzewania robi się tyle, co na zewnątrz praktycznie. Tam może 2-3 stopnie cieplej. Nie ma dużej różnicy. Także duże dobowe wahania temperatury się robią i trzeba tego po prostu pilnować wtedy, kiedy jest zagrożenie przymrozkami.
No to nic, to ja sobie już tutaj dalej będę układał rośliny. Sam nie wiem, jak to poukładać, żeby to miało ręce i nogi, no ale pewnie potem będzie jakaś improwizacja jeszcze i to wszystko będzie jeszcze przekładane. W trakcie zimy myślę, że będzie tu na tyle miejsca. Jest raz więcej miejsca niż w starej szklarence, więc powinno dać radę. No i w trakcie wprowadzania roślin do szklarni, do tunelu foliowego, żeby było ciekawiej, opowiem Wam o kilku z nich, takich wybranych przeze mnie egzemplarzach. Tutaj pierwszą rośliną, na którą chciałem zwrócić uwagę, jest ten cytrus, ten malutki właśnie, którego tutaj widzicie. Jest to coś, co jest zaszczepione, bo widzę, że są ślady po szczepieniu, ale nie mam zielonego, bladego pojęcia, co to jest za roślina. Prawdopodobnie może być to coś przywiezionego z Grecji, choć nie mam też stuprocentowej pewności, bo greckie rośliny raczej ukorzeniałem. Rzadko zdarzało mi się szczepić. Jednakże pamiętam, że ta roślina jest u mnie od wielu, wielu lat i jeżeli jest z Grecji, to może być to około 8, spokojnie tyle. Bardzo pomału rośnie, to jest właśnie charakterystyczne, no bo zobaczcie, jakie to jest małe. I w tym roku był tutaj pierwszy owoc, owoc wielkości cytryny Majera, na pewno jest to też cytryna, być może Majera, ale ten owoc się charakteryzuje niesamowitym aromatem i wydaje mi się, że cytryna Majera nie ma takiego aromatu, bo nieraz przecież kosztowaliśmy. Po włożeniu do herbatki, herbatka uzyskuje aromat tak, jakby to była herbata aromatyzowana i to silnie aromatyzowana, choć użyta była zwykła czarna herbata, a tu wystarczył tylko jeden plasterek. W ogóle sama cytryna z daleka już wydziela bardzo wyraźną woń takiej cytrynki, limonki, czy no ciężko mi to określić i tak naprawdę zobaczymy w przyszłości przy kolejnych owocach, będziemy coś porównywać, co to może być. Może cytryna Majera, ale raczej wątpię w to, no ale zobaczymy. Tutaj zaraz obok pomarańcze, cytryny, ta moja pierwsza cytryna ukorzeniona, trzy duże owoce, naprawdę bardzo ładne. Tutaj w tych doniczkach z czerwoną karteczką są to limonki Tahiti. To są podobno te limonki, które kupujemy w sklepach, ale tylko podobno. Ktoś tam mi donosił, że są dobre, ktoś inny donosił, że są dość suche. No zobaczymy, bo widzę, że mam pierwsze owoce. Widzę je dopiero pierwszy raz, bo tak rzadko zaglądałem na cytrusy w tym roku, a gdzieś tam to wszystko było zakopane jedno na drugim. Także tutaj mamy 4 chyba owoce i jeszcze na tej jednej wyższej limonce są 3 owoce. Będzie kosztowanie za jakiś miesiąc, bo jeszcze są troszeczkę twarde. A tutaj z tą żółtą karteczką mamy mandarynkę Clementino Rubino, którą w zeszłym roku odgryzł mi szczur i to bardzo nisko, tuż powyżej szczepienia. Myślę, że to było z 20 cm nad ziemią i popatrzcie dzięki temu, jak mocno odbiła. Teraz postaram się zrobić drzewko takie no, bardziej wysokopienne, choć na mandarynkę metr wysokości to już jest wysokopienność. Zobaczymy, czy będą w przyszłości owoce. No raczej liczę, że tak, może w przyszłym roku albo za 2 lata. No i zobaczymy, czy będą wyglądały u nas w polskich warunkach tak, jak powinny, bo mandarynka Clementino Rubino ma owoce, w których skórka zaczerwienia się dość mocno, podobnie jak w pomarańczy Tarocco, której zresztą też jest bardzo dużo odmian. No i również miąższ powinien być krwisto-czerwony miejscami, więc zobaczymy. Dość rzadka odmiana, można powiedzieć stricte kolekcjonerska, ale w przyszłości postaram się z niektórymi widzami podzielić tą odmianą poprzez młode sadzonki. Musicie jeszcze trochę poczekać. No a tu w tej większej doniczce to jest mandarynka klementynka, jedna z dwóch, które miałem i ta u mnie już zostaje. Jest kilka owoców, ale będą one dojrzewać dopiero wiosną. Wszystkie rodzaje mandarynek, nieważne jakie odmiany, mają bardzo długi cykl rozwoju owoców. Jest to chyba najdłuższy cykl rozwoju u cytrusów. Nie nadają się one do takiej uprawy na przykład jak ja mam, że wystawiam na zewnątrz i gdzieś tam zimuję. Jest to za słaby klimat u nas. W przeciwieństwie na przykład do cytryn, które świetnie sobie radzą. Mandarynka ma bardzo długi cykl rozwoju owoców, kwitnie wiosną. Te owoce przez pół roku są wielkości groszka, a później zaczynają jesienią, późnym latem wzrastać i potem robią się takie kuleczki. W naszych warunkach one nie dorosną do normalnej wielkości, no chyba że ktoś dysponuje szklarnią lub ogrodem zimowym. To ma całkiem poważne szanse uzyskania dość fajnych owoców. Tutaj tych owoców raczej, te owoce raczej nie będą duże. No i one dojrzewają w momencie, kiedy mandarynka znowu kwitnie, więc jest to pełny rok, pełne 12 miesięcy. Zaraz obok będzie zimował pomelo, to właśnie te drzewko, które macie teraz na pierwszym planie. Niestety nie ma owoców już od kilku lat. Kiedyś kwitło, był owoc, ale z pomelo jest bardzo podobnie jak z mandarynką. Też jest bardzo długi okres rozwoju owoców i to dotyczy też grejpfrutów. I tu jest bardzo podobna sytuacja. To też jest roślina do uprawy całorocznej w ogrodach zimowych lub szklarniach. Mam pomelo zwykłe, tradycyjne oraz pomelo, które powinno mieć owoc z czerwoną skórką i czerwonym miąższem, które też jeszcze mi nie kwitło, choć mam je od wielu lat. Tutaj mamy kolejną mandarynkę w mojej kolekcji. Jest to odmiana Kerai, bardzo rzadka, kolekcjonerska. Nawet jest kilka owoców, więc będzie kosztowanie. Podobno mają być dość smaczne i słodkie. Myślę, że za 2-3 miesiące zaczną się kolorować. Drzewko dość dobrze odbiło, nawet jego nie widziałem przez cały rok, bo gdzieś tam między wszystkimi drzewkami było, nawet nie zdawałem sobie sprawy, że są owoce. Ale co jest najciekawszego, to to, że te drzewko jest dość mocno odporne na mróz i podaje się, że nawet do minus 10 stopni. Oczywiście w przypadku cytrusów i jakichkolwiek roślin, jeżeli podaje się odporność na mróz, no to jest to maksymalna odporność na mróz. To nie znaczy, że wyłożymy tą roślinę na zewnątrz i ona nam minus 10 wytrzyma. Podejrzewam, że nawet po jednym dniu w minus 5 ta roślina by uschła. Tu chodzi o starsze drzewka z grubym pniem, rosnące w gruncie, gdzie po prostu korzeń nie przemarza.
No gdzieś tam w rejonach na przykład włoskich, gdzie się zdarzają jakieś mrozy, no to są po prostu takie poranne przymrozki. Poranny przymrozek minus 8 na przykład, a w dzień później 10 stopni. O takie sytuacje tutaj chodzi. Niemniej jednak jest to bardzo ciekawe, że jest taka mrozoodporność. No a teraz dla przykładu chciałem Wam pokazać, że nie zawsze warto rośliny cytrusowe ukorzeniać z gałązek. Po prostu możecie się nie doczekać na jakieś rozsądnej wielkości drzewko. I tutaj macie tego przykład. To jest ta słynna moja mandarynka z liściem, którą ukorzeniałem, no myślę, że z 6, może 7 lat temu. Poszperajcie gdzieś w moich starych bardzo vlogach, to znajdziecie, ale starsi widzowie będą pamiętać, jak wiele, wiele lat temu ukorzeniałem mandarynkę. Gałązkę uzyskałem z mandarynek kupionych w sklepie. Pewnie kojarzycie, że w sklepie zimą można kupić mandarynki tak zwane z liściem. Zresztą nawiasem mówiąc, owoce bardzo smaczne. No i właśnie to jest takie drzewko. 6 lub 7 lat i mamy dopiero jakieś 60 cm licząc od ziemi, a może nawet nie. Także sporo czasu, a efekty mizerne. Jeszcze owoców chyba z tego nie kosztowałem. No i teraz moje oczko w głowie, kumkwat, którego tu właśnie widzicie. Jest to największy kumkwat, jakiego mam i jakiego chyba nawet prawie że widziałem. No z pewnością są większe, ale w sklepach u nas w Polsce nie było, nie widziałem bynajmniej. Były z nim problemy w zeszłych latach, musiałem kiedyś bardzo intensywnie ciąć, ale na szczęście już się rozrósł, po tym cięciu już za bardzo śladu nie ma. Pieniek zrobił się grubszy, jest w stanie wykarmić roślinę, no i też z pewnością korzenie trochę się rozrosły. W tym roku wyjątkowo pojawiły się owoce, bo kumkwaty najczęściej kwitną późnym latem, jesienią. No i czasami jak jest chłodna jesień, to z tego kwitnienia i zawiązywania owoców są nici. Jest to dobra roślina do oranżerii czy na jakieś stałe punkty, ale dobrze też rośnie w domu. Jako jeden z niewielu cytrusów możecie kumkwata uprawiać w domu i przy takich dobrych domowych warunkach radzi sobie nieźle, nie obrzuca tak liści jak inne cytrusy. Dość dobrze też powinien owocować. Generalnie owocowanie jest właśnie bardzo późno i z tego też powodu jest to roślina, która w momencie, kiedy owocuje, rozwija owoce, powinna mieć ciepło, a u nas to zwykle jest zima. No i tutaj wyjątkowo zakwitł wcześniej, bo w zeszłym roku mu się tam trochę z tym kwitnieniem pokręciło. No i teraz są szanse na duże ilości owoców. Może nie jakieś bardzo duże, ale trochę ich tu widzę. No i kolejna partia cytrusów czeka na wprowadzenie. Jak zauważyliście, pewnie są przesadzone wyjątkowo, bo tutaj akurat były to cytrusy, które przyjechały w partii roślin gdzieś prawie 3 lata temu. W każdym razie są one już u mnie, teraz będzie trzecia zima. Były to cytrusy sprowadzone głównie z myślą o szklarni, ale wiecie, że ze szklarnią mi się trochę plany pokręciły i od 2 lat się nic nie działo, więc i też cytrusy czekały I czekały. Nie mogły się doczekać. Cały czas były w takich, wiecie, produkcyjnych, bardzo produkcyjnych donicach. O mniej więcej coś takiego jak tutaj widać. To są takie worki foliowe dziurkowane i w ten sposób się te rośliny produkuje. No bo one nie mają tak długo w nich rosnąć, one mają zostać sprzedane i posadzone do gruntu w sadach. No właśnie, w sadach, bo nie są to cytrusy takie, które kupujecie właśnie w marketach czy gdzieś wysyłkowo. Cytrusy, które są produkowane do uprawy w doniczkach, w domach, one są troszeczkę inaczej zaszczepione. Cytrusy, które kupujecie w sklepach bądź wysyłkowo, praktycznie zawsze są zaszczepione na pomarańczy trójlistkowej. Czasami jeszcze jest to inna odmiana podkładki, ale o bardzo podobnych parametrach wzrostu. Są to odmiany mocno karłowate, są to odmiany, które są dość odporne, ale niestety nie dają zbyt bujnego wzrostu roślinie. Ona oczywiście rośnie, ale nigdy nie będzie to jakaś bardzo duża roślina, nigdy z tego nie wyrośnie jakieś imponujące drzewo. Raczej karłowate, właśnie takie typowo pod donicę. No i tutaj jako przykład widzicie takie doniczki z mandarynkami chyba, które kiedyś tam w markecie odkupiłem parę dobrych lat temu. One nadal są bardzo karłowate, teraz trochę na zimę przyciąłem, ale nie rosną zbyt szybko. Są to takie kuliste, niskie drzewka gdzieś od ziemi mniej więcej do pasa, do brzucha dorosłego człowieka. Większe one raczej nie urosną, a jeżeli urosną, to są to długie, długie lata. No i tutaj takie drzewko właśnie widziałem gdzieś kiedyś w Grecji, właśnie szczepione na pomarańczy trójlistkowej. To można właśnie rozpoznać, bo często gdzieś tam od pieńka odbija kawałek dzikiej rośliny i wtedy widać te trzy listki. I te greckie drzewko miało bardzo gruby pień. Nie takie coś jak tutaj mam, tylko ten pień był grubości ludzkiej nogi, to naprawdę taki porządny, ale drzewko nie było o wiele większe od tego kumkwata. Mógłbym nawet powiedzieć, że podobnego rozmiaru, tylko bardziej rozłożyste. No i to była właśnie zwykła, najzwyklejsza pomarańcza, pomarańcza wczesna, która miała już tam dziesiątki lat, bo właściciel posesji właśnie mówił, że to drzewo jest bardzo stare, jeszcze jego rodzice go sadzili. Natomiast drzewa, które no, sadzi się w sadach, takie, które produkują owoce do marketów, na półki sklepowe, no nie można sobie tu pozwolić na taki słaby wzrost i na taką małą ilość owoców na jednym drzewku, dlatego szczepi się je na innych podkładkach, takich, które zapewniają bardzo bujny, szybki wzrost i są w stanie wykarmić dużą ilość owoców. Raczej to są podkładki z jakichś dzikich owoców, może to być, nie wiem, z pomelo, z grejpfruta, ciężko mi powiedzieć, bo się na tym nie znam, ale właśnie te rośliny, które wtedy kupiłem 2 lata temu, są właśnie szczepione nie dość, że wysoko, to jeszcze na podkładkach takich typowo produkcyjnych. I to jest właśnie przykład pomarańczy, która jest na tym zaszczepiona. Widzicie tutaj, że jest szczepienie dość wysoko.
Ten pieniek jest od razu grubszy. Ta pomarańcza no wcale nie jest jakoś specjalnie starsza od tych cytrusów w tych małych zielonych doniczkach, ale tutaj wzrost jest bardziej intensywny, lepiej to wykarmia owoce i to są dobre drzewka właśnie do szklarni, do oranżerii, tam gdzie nam zależy na prawdziwym wzroście, no i chcemy mieć takie prawdziwe drzewo pomarańczy, a nie jakąś jego, można powiedzieć, trochę imitację. Tutaj macie przykład, bo jedno z takich drzewek mi przyschło w miejscu szczepienia, no i wyraźnie widać, że podkładka nie ma trzech listków. Są to zwykłe liście, takie typowe dla cytrusów normalnych. Zobaczcie te charakterystyczne takie serduszko z przodu. To też pokazuje, że są to jakieś odmiany takie troszkę półdzikie i normalnie cytrusy tego nie mają. I to raczej mają te odmiany półdzikie, kiedy są takie podwójne te listki. One są bardzo wytrzymałe, te podkładki, ale też i charakteryzują się dużo silniejszym wzrostem. Tutaj sobie to zostawię, zaszczepię coś na tym później. Wracając jeszcze do pomarańczy, ta pomarańcza to jest odmiana bardzo wczesna, jest to, tutaj mamy akurat Navalino, ale jest jeszcze Waszyngton czy Waszyngtonia i to są bardzo podobne pomarańcze, ciężko jest je rozróżnić, one mają ciemne liście i ich dojrzewanie to jest przełom października, listopada, tutaj już zaczyna się dojrzewanie. Kaliber owoców to są tak jak te małe w siateczkach, co kupujecie w sklepach, one są wczesne, tak żeby trafiały na półki sklepowe na święta, żeby w święta było co skubać. Natomiast jest też bardzo dużo odmian pomarańczy, które są powiedzmy sobie późne. No to są zwykłe odmiany pomarańczy, ale charakteryzują się późnym owocowaniem w okolicach lutego, marca, a czasami nawet kwietnia czy maja. Nawet jak już pomarańcze zaczynają kwitnąć, to dopiero wtedy dojrzewają. Także w zależności co się za odmianę kupi, takie te dojrzewanie będzie wyglądało, ale jeżeli kupimy w Polsce późną odmianę, no to możemy tych owoców nie uzyskać, bo nam zima je po prostu zniszczy. Zima jest u nas troszeczkę za trudna, no chyba że w jakichś szklarniach. Także tak wyglądają te cytrusy u mnie. W dzisiejszym odcinku będziemy już pomału kończyć. No i może jeszcze jeden odcinek tego typu nakręcę, jak będzie coś ciekawego. A ja na razie zabieram się za wprowadzanie roślin. Zobaczcie, robi mi się tutaj trochę ciasno. Także tu będą cytrusy, tu będą cytrusy, a tu z przodu różne inne rośliny. No i jeszcze muszę w ten weekend załatwić ogrzewanie. Ogrzewanie będzie tutaj klimatyzatorem, może jakąś pompą ciepła, jakąś beczkę z wodą będę grzał. Zobaczymy, dopiero coś pokombinuję. Dobra, kończymy odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Ja się zabieram za bananka i do pracy. Zostawcie też coś pod filmem dla zasięgu. Dzięki, do następnego. Trzymajcie się.